Hej, w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem mega szczęśliwa, ale okej, jak widzicie, mam nowy look i nowa animacja. Nie wiem, czy wam pokazywałam, ale okej, nie wiem, pokazywałam. My sobie jakąś zmienimy, jak widzicie, przebrałam, to już się raczej przebrać nie będę. Sobie może zmienimy, to okej. No i w sumie nie miałam jakoś planu na nagrywanie odcinków, nawet nie wiedziałam co, no ale okej. Spróbuję coś dla was nagrać. No i się też cieszę, byłam na live'ie, tak jakby no. Także tak. Ja może rozbijemy skarbonkę, ale zanim to przejdziemy, ja chcę jedną rzecz zobaczyć. Nie to, czekajcie. O, tu, dobra. I bo chciałam jedną rzecz zobaczyć a propos tego, bo chcę do końca to zrobić, żeby mieć złoty ten, więc no tak niedużo. No może poglądamy. Tak, poglądamy ile? 10 odcinków? Nie no, tak trochę, ale sobie poglądamy. A czy będę oglądał, będę takie wam urywki pokazywać tych filmów, chyba że będą seki jakieś, nie? Bo jak powiem, takie oglądam, które 10 sekund trwają, no i wiecie. Poza tym, że się diament, okej, chcę poglądać. Okej, już kilka sobie powiedzmy, dam sobie 3. No i się bardzo cieszę. Bo w sumie może na tą youtuberkę czy nie, bo jak widzicie, tak, ona to jest youtuberką i no, zapraszam na jej kanał, chyba Zosia MSP, chyba jakoś tak, nie wiem, ale okej. No dobra. Chciałam sobie zapisała tego looka, bo mi się mega podoba. Znaczy, jak wszystkie mi się podobają. Okej, nie. Ale mi się właśnie wszystkie podobają te looki, które robię, bo one też są fajne, ale nawet jak to ja. Też kilka ubrań, ale tak.
Okay, już go zapisałam. Chyba powinien być 19, czy 20. Okej. Sobie otworzymy moją skarbonkę, bo jeszcze nie otwieram od wczoraj. A tam mam dwa diamenty, chociaż nie wiem, zobaczę. Chyba na koniec, jak mi się skończy VIP. Chyba tak zrobię, nie wiem jeszcze dokładnie kiedy go dzisiaj. Okej, to dzisiaj go otworzę. <laughs> Bo jestem takie to. No, nie. Okej. Sobie otworzymy ją. A ten look mi się naprawdę bardzo podoba. No. To moje pierwsze tak jakby ubrania czarno-białe, które tam. 1046 fejmu, więc spoczko. Myślę. Otworzymy. I dwa diamenty. W sumie jedna część tak jakby jest w sumie fajnie to jest ta skarbonka, bo wiecie, bo jak chcesz się zrobić na przykład postera, no to się ją otworzy i tyle. Tutaj są diamenty. Ale pogram w jakąś grę, bo wczoraj sobie pograłam w dwie gry, w quiz i ubierz się, no i obydwu wygrałam po drugim razie. Może zagramy w zwariowane karty. I tak chwilę jeszcze. No okej. To one są fajne, te zwariowane karty, więc możemy w to pograć. Ja się wcześniej tak się zastanawiałam, żeby kupić tego lwa, no ale później dostanie tylko 3000 starką i 4 7 3000 i 47. No, chyba tak się mówiłam. Okay. Lepki. Najlepsze lepki, nie wiem. Zielona trawa. Tak więc sobie zgaduję, bo ten pewnie jest jakieś śmieszne i w tym można wygrać. Oni naprawdę już mnie te strony wkurzają. A to, że jak dwie osoby mogły wybrać, nie wiem. Ale okej.
Co, ona wygrała? <clears throat> To nie, zaraz będę. A nie. Hojny jak pink. Nie no. Smartfon? UFO? Nie wiem. Piramidę. Nie wiem, ja co mi dziwne te karty wybieram, ale jak nie mam w ogóle pomysłu, to wiecie. Teraz ja będę. Nie wiem, czemu wcześniej były trzy karty. Ale okej. Czy ty? Czyżby? To też. Beznadziejne. Hannah Montana. <laughs> Ha, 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 no okej. I coś znowu to jest. No ja jest jakby powiedzieć, skończę ten. Skończę po prostu odcinek. Wiem, że znowu taki krótki, że tylko nagrzebałam na chwilę, no ale trudno. Myślę, że wam się spodobał, jak wszystkie. Pa, pa!